Zadbaj o zdrowie i kondycję. Wybierz sklep KFD.pl.
Atlas ćwiczeń. Nietypowe rodzaje ćwiczeń. Uginanie nóg leżąc z hantlą między stopami. Połóż się na ławce płaskiej na brzuchu, jednocześnie umieszczając hantle między stopami. Następnie złap dłońmi za krawędź ławki, weź wdech i rozpocznij uginanie aż do momentu dotknięcia mięśni dwugłowych. Wtedy zrób wydech i powróć do pozycji wyjściowej, powoli kontrolując ciężar do momentu, gdy kolana będą proste. Wtedy zrób wydech i powróć do pozycji wyjściowej, powoli kontrolując ciężar do momentu, gdy kolana będą proste. Główne mięśnie biorące udział w ćwiczeniu: kulszowo-goleniowe, półścięgnisty, półbłoniasty, dwugłowy uda.
Jeśli masz pytania, uwagi lub sugestie dotyczące tego materiału filmowego, zapraszamy Cię na forum KFD.pl. Link do tematu znajduje się poniżej.